Polska elektrownia jądrowa powstanie we współpracy z firmą.
To dzisiaj jednocześnie historyczny moment.
Opór przeciwko budowie elektrowni jądrowej.
To jest przełom?
Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy Polska potrzebuje elektrowni atomowej. Na start spróbujmy namalować sobie pejzaż dzisiejszej polskiej energetyki.
Polska jest uwięziona w węglowej pułapce. Mamy 70% miksu generacyjnego opartego na węglu, przez co, z racji tego, że to jest najwyższy taki współczynnik w Unii Europejskiej, mamy bardzo wysoką intensywność emisji, mniej więcej od 700 do 1000 gramów CO2 na kilowatogodzinę.
Dla porównania średnia unijna, jeśli idzie o intensywność emisji, to 275 gramów CO2 na kilowatogodzinę, czyli w Polsce przebijamy ją prawie trzykrotnie.
To jest w tej chwili codzienna rzeczywistość Bełchatowa. Za 2 lata docierać będzie już do pobliskiej elektrowni węgiel brunatny.
Co więcej, mamy też bardzo stare bloki węglowe, to znaczy 70 bloków węglowych w Polsce powinny być już wyłączone ze względu na to, że dobiło do swojego wieku konstrukcyjnego. One się stają coraz bardziej awaryjne. No to ryzykujemy albo brownoutem, albo nawet blackoutem, czyli albo planowym odłączeniem części odbiorców od zasilania, albo po prostu awarią systemu, która będzie bardzo dotkliwa, bardzo trudna do usunięcia.
Nasze uzależnienie od węgla i innych paliw kopalnych skutkuje wysokimi emisjami CO2, a to wiąże się m.in. z wysokimi kosztami tzw. uprawnień do emisji. W uproszczeniu to jest zasada, że zanieczyszczający płaci i płaci tym więcej, im bardziej zanieczyszcza. Obecnie opłaty za emisję CO2 stanowią 20 kilka procent ceny, którą płacimy za prąd.
Przespaliśmy bardzo długo, bo Polska przez 30 lat nie miała transformacji energetycznej. Myśmy mieli konserwację energetyczną, a nie transformację energetyczną. I te problemy wygenerowane przez 3 dekady po prostu narastają w tym momencie, spadają na nas bardzo gwałtownie.
Dzisiaj podczas posiedzenia Rady Ministrów podjęliśmy decyzję o posadowieniu pierwszej elektrowni jądrowej na terytorium Rzeczypospolitej.
Odpowiedzią na problemy energetyki w naszym kraju ma być polski program
Jądrowy jest w fazie bardzo początkowej.
Na papierze wygląda to tak. Chcemy wybudować w Polsce dwie elektrownie jądrowe, po 3 reaktory w każdej. Pierwsza z nich powstanie najpewniej na Pomorzu, w gminie Choczewo, chociaż tam czekamy jeszcze na ostateczne decyzje administracyjne i środowiskowe. Zanosi się na to, że tę elektrownię nad morzem postawi amerykańska firma Westinghouse. Jej budowa powinna ruszyć w 2026 roku, a w 2033 ma zostać uruchomiony pierwszy nadmorski reaktor.
Poza tym mamy w zasadzie nic. To znaczy mamy teoretycznie list intencyjny z Koreańczykami dotyczący budowy drugiej elektrowni jądrowej w Polsce. Natomiast No to jest list intencyjny. I to tyle.
Ostatecznie w 2043 roku, czyli za 20 lat, działać ma już wszystkie 6 reaktorów, a w dwóch elektrowniach ma być łącznie zainstalowane od 6 do 9 gigawatów mocy. Do tego, czy ten plan trzyma się kupy, jeszcze wrócimy, ale najpierw, żeby móc go ocenić, przyjrzymy się wadom i zaletom atomu jako źródła energii. Ale zanim to, opowiem Wam jeszcze o zaletach NordVPN, czyli partnera tego filmu. VPN to jest narzędzie, które pozwala podłączyć się do internetu przez jeden z serwerów ulokowanych na całym świecie. Dzięki temu możemy na przykład ukryć swoje IP i być w internecie trochę bardziej bezpiecznym, trochę bardziej anonimowym. Jeśli na przykład podróżujecie i zdarza Wam się podpinać do jakichś randomowych publicznych Wi-Fi na lotniskach albo w kawiarniach, to może nie wiecie, ale wiąże się z tym ryzyko bycia ofiarą tak zwanego ataku man in the middle, w którym ktoś tworzy sieć Wi-Fi, która wygląda normalnie, na przykład nazywa się kawiarnia X Free Wi-Fi i potem może podglądać ruch sieciowy urządzeń, które się do niej podłączą. Jeśli używacie NordVPN, to wasze dane są szyfrowane i bezpieczne. Oprócz VPN w pakiecie standard macie też blokadę reklam, wyskakujących okienek i funkcję powstrzymywania witryn przed śledzeniem waszej aktywności oraz ochronę przed malwarem. Trwa teraz promka, w ramach której każdy, kto kupi pakiet dwuletni, dostaje dodatkowe 3 miesiące albo rok subskrypcji za free. Jeśli coś Wam się nie spodoba, to zawsze macie 30-dniową gwarancję zwrotu kasy. Wszystkie szczegóły znajdziecie w tym linku, który zostawię też w komentarzu pod filmem i w opisie pod filmem. A teraz wracamy do wad i zalet atomu. Elektrownia jądrowa w czasie swojej pracy nie emituje dwutlenku węgla. I w kontekście rozmowy o dekarbonizacji to jest kluczowa, bezdyskusyjna, jedna z największych zalet atomu. Przy okazji nie mamy z niej też emisji pyłów, tlenków azotu, tlenków siarki, czyli wszystkiego tego, co tworzy smog, truje powietrze i truje nas. Oczywiście różne procesy, które towarzyszą energetyce jądrowej, wydobycie rud uranu, produkcja paliwa, jego transport itd. Generują emisję CO2, ale wciąż po ich uwzględnieniu elektrownie jądrowe odpowiadają za emisję około 3 ton CO2 na gigawattogodzinę i to jest 273 razy mniej niż elektrownie węglowe.
Druga zaleta jest taka, że konkurencją dla atomu są przede wszystkim wiatraki i fotowoltaika. No i te źródła mają tak, że są pogodozależne. Atom nie jest pogodozależny. Może produkować energię pod sznurek.
Elektrownie jądrowe działają stabilnie, stale zapewniając nam sporo mocy i są projektowane tak, aby działać bardzo długo, przez 50 do nawet 80 lat. Jeśli przyjrzymy się temu, jakie czyste źródła energii mamy do dyspozycji w polskich warunkach geograficznych i pogodowych, no to poza atomem to będą głównie wiatr i słońce. Pojawia się dlatego problem.
Widzieliśmy to bardzo dobrze pod koniec 2022 roku w takich krajach jak na przykład Niemcy, które były uderzone tak zwaną, czyli okresem bez wiatru i bez słońca, utrzymującym się dosyć, dosyć długo i tam źródła odnawialne po prostu nie działały, nie miały jak działać.
Dunkelflaute.
Więc Niemcy bardzo mocno odpaliły jednostki węglowe, jednostki, które są szalenie emisyjne.
Energia atomowa, przez to, że jej dostawy są bardzo stabilne, może dlatego służyć za tak zwaną podstawę energetyczną i gwarantować nam, że dostawy prądu nie będą uzależnione od pogody, że zawsze konkretna moc będzie dostępna i że krytyczna infrastruktura nie będzie dzięki temu narażona na zakłócenia. Trzecia, bardzo duża zaleta atomu jest taka, że jest to bardzo bezpieczne źródło energii. I wiem, co sobie teraz myślicie. Czarnobyl, Fukushima, promieniowanie, płyn Lugola, koleś z serialu. Poziom promieniowania w bezpośredniej okolicy elektrowni jądrowej jest niski, wręcz zaniedbywalny w porównaniu do promieniowania z naturalnych źródeł, które nieustannie bierzemy na klatę. Na tym wykresie widać, ile osób umiera w związku z tym, że korzystamy z danego źródła energii w przeliczeniu na terawatogodzinę, czyli na jednostkę energii. I co się okazuje? Najbardziej śmiertelnymi źródłami energii są paliwa kopalne, węgiel brunatny, węgiel kamienny i ropa naftowa. Dlaczego? Bo bierzemy tu pod uwagę wszystkie zgony związane z daną technologią, z wydobyciem paliwa, czyli na przykład wypadki w kopalniach, czy z konsekwencjami takimi jak zanieczyszczenie powietrza. Pamiętajmy, że smog tylko w Polsce zabija z 40 tysięcy ludzi rocznie. W skali świata liczba ta podchodzi pod jakieś 9 milionów.
W energetyce jądrowej coś dzieje się źle, przynosi ona szkody, kiedy ma miejsce wypadek. A tymczasem na przykład źródła węglowe zabijają, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Bezpośrednio w czasie katastrofy w elektrowni jądrowej w Fukushimie nikt nie zginął. Dopiero w 2018 roku jeden pracownik elektrowni zmarł na raka płuc, który był spowodowany ekspozycją na promieniowanie. Zgony powiązane z tą katastrofą szacuje się dzisiaj na ponad 2000, ale to nie są zgony takie, jak większość ludzi myśli, na przykład wskutek choroby popromiennej, tylko związane na przykład z tym, że w czasie ewakuacji osoby, głównie starsze, które tego wymagały, nie miały dostępu do opieki medycznej. W tej klasyfikacji mieszczą się też zgony spowodowane bardzo wysokim poziomem stresu czy samobójstwa. Przyjrzenie się tym danym w szczegółach pozwala zobaczyć, że te lęki, które tak buzują w społeczeństwie, których się wszyscy nabawiliśmy po obejrzeniu Czarnobyla na HBO, one nie korespondują do końca z rzeczywistością, z tymi zagrożeniami, które w przypadku atomu faktycznie są tymi największymi.
Uważam, że za dużą część tej paniki, która dotyczy, czy może obaw względem energetyki jądrowej, które cały czas są gdzieś w społeczeństwie, są odpowiedzialne media, które są po prostu w pogoni za klikami.
Ale żeby nie było zbyt różowo, jeśli już do jakiegoś wypadku czy awarii dojdzie, to ich konsekwencje mogą być potężne i dla środowiska, i dla społeczności. Szacuje się, że od czasu awarii w elektrowni w Fukushimie japoński rząd wydał już 82 miliardy dolarów na radzenie sobie ze skutkami tej katastrofy, no i to ciągle nie jest bilans ostateczny.
Nikt nie ubezpiecza elektrowni jądrowej, po prostu tego nie ma. Jak budujesz elektrownię jądrową jako inwestor, to wpadasz do jakiejś śmiesznej kwoty, tam nie wiem, setki milionów, kilkadziesiąt milionów.
A straty w Europie z tej awarii reaktora w skali Czernobyla czy Fukushimy to są setki miliardów. I nikt tego nie ubezpiecza. To podatnicy biorą ryzyko na siebie, tak? Oczywiście to nie jest bardzo prawdopodobne, ale nie jest też wykluczone.
Elektrownia jądrowa powstająca w Polsce to nie będzie tylko projekt polski, jakkolwiek to zabrzmi. To wszystko będzie prześwietlane przez organizacje międzynarodowe, które będą takimi naszymi atomowymi watchdogami. Będziemy mieć kontrolę z tych właśnie instytucji, które będą sprawdzać, czy wszystko idzie zgodnie z planem, czy na budowie nie ma jakichś naruszeń bezpieczeństwa.
Atom nie jest jednak rozwiązaniem idealnym, bo takiego po prostu nie ma. Nie ma źródła energii, które by nie miało jakichś wad. Dwie najważniejsze atomowe wady można podsumować tak. Drogo i długo. Atom jest technologią bardzo drogą. Powstanie elektrowni jądrowej to jest wielkie przedsięwzięcie i jeśli chodzi o kompetencje, o infrastrukturę, o bezpieczeństwo, no i w związku z tym wszystko to kosztuje adekwatnie. Raport Polskiego Instytutu Ekonomicznego szacuje, że koszt budowy dwóch elektrowni jądrowych w Polsce może wynieść 184 miliardy złotych. Nakłady finansowe, które trzeba w przypadku elektrowni atomowej wyłożyć na dzień dobry, są tak wysokie, że praktycznie nie da się takiej inwestycji zrealizować bez wsparcia państwa, czyli bez hajsu podatników. I tutaj atom różni się bardzo znacząco od wiatraków i od fotowoltaiki, których koszt postawienia jest drastycznie niższy i w przypadku których skala przedsięwzięcia może być mała, a dzięki temu bez problemu możemy znaleźć inwestorów, którzy chętnie za własny hajs postawią farmy wiatraków czy paneli.
Bo nie mam nieskończonych pieniędzy na transformację energetyczną i musimy jakby wybierać, w co i jak wkładamy. My teraz kupujemy paliwa kopalne z zagranicy. Ropę importujemy prawie w całości, gaz ziemny w 80 kilku procentach, tam kilkanaście procent mamy z polskiego wydobycia i węgiel też milionami ton importujemy. I w ostatnim 2022 roku import ropy, gazu i węgla do Polski kosztował nas jakieś 200 miliardów złotych. Tyle wysłaliśmy za granicę. Jak nie do ruskich oligarchów, do szejków arabskich. Jakieś kompletne szaleństwo. Więc nawet te 200 miliardów złotych wydane w program jądrowy to nie są też takie astronomiczne pieniądze. W szczególności, że też jakaś część tego, nie wiem, 20, 30, optymistycznie 40% łańcucha wartości może jakoś wrócić do Polski, tak, w takiej czy innej formie.
Pytanie o to, ile ostatecznie będzie kosztować program jądrowy, pozostaje otwarte nie tylko dlatego, że szczegóły budowy obydwu elektrowni w ogóle jeszcze nie są ustalone, ale również dlatego, że budowa reaktorów jądrowych, zwłaszcza w Europie, lubi się opóźniać, a to sprawia, że przekraczane są nie tylko terminy, ale też budżety. I to znacząco. Dwa głośne przykłady z naszego regionu. Pierwszy to Francja. Swoją drogą potęga, jeśli idzie o elektrownie jądrowe. W tym kraju około 70% prądu pochodzi właśnie z tego źródła, co sprawia też, że intensywność emisji Francji jest jedną z najniższych w Europie. Przy już istniejącej elektrowni w Flamanville w 2007 roku rozpoczęto budowę kolejnego trzeciego reaktora, który miał zacząć działać w 2012 roku i kosztować około 3 miliardy euro. I stan na dzisiaj <laughs> jest taki, że ten reaktor nadal nie działa. Jego uruchomienie jest obecnie planowane na 2024 rok, a koszty w międzyczasie podniosły się około 10 miliardów Euro. Drugi przykład to Finlandia, również kraj, który ma już doświadczenie z energetyką jądrową. Tutaj miała miejsce bardzo podobna sytuacja, czyli dodatkowy reaktor przy już istniejącej elektrowni atomowej miał ruszyć w 2009, ostatecznie uruchomiono go w 2022. Cała operacja miała kosztować 3 miliardy euro, szacuje się, że ostatecznie kosztowała około 11. Raport Polskiego Instytutu Ekonomicznego przytacza dane, że dla współcześnie budowanych reaktorów AP1000, czyli tych, które mają powstać w naszej pierwszej nadmorskiej elektrowni jądrowej, średnie opóźnienie budowy wyniosło 5 lat, a koszty podniosły się o 87% w porównaniu do kosztów ofertowych. To jest bardzo znacząco. Nasuwa się więc tutaj pytanie, czy zrealizowanie planu jądrowego w naszym kraju w terminie jest w ogóle możliwe?
Wiesz, to życie pokaże, możemy robić specustawy, możemy podejść do tego tak, że nie robimy porządnego oddziaływania na środowisko, że idziemy na skróty i wtedy można próbować budować szybciej. Ja przypuszczam, tak realistycznie rzecz biorąc, jest to końcówka lat 30., żeby atom powstał, jeżeli faktycznie zaczniemy go budować.
Obecny rząd mówi o elektrowni jądrowej od 7 lat. Przez te 7 lat niewiele się zrobiło. Więc uważam, że ten rok, który zaplanowaliśmy jako datę uruchomienia pierwszego reaktora w Polsce, 2033, jest już nierealny. Raczej powinniśmy to przesunąć do połowy lat 30., może nawet drugiej połowy lat 30.
No ja trochę się boję, że w Polsce przy tym, jak my podchodzimy do inwestycji, jak wokół nich często kręcą się krewni i znajomi królika, no to możemy mieć przekroczenia budżetu, problemy jakościowe.
My nie mamy silnych instytucji, które byłyby w stanie na przykład ponadpartyjnie przez długi termin realizować takie projekty jak elektrownia jądrowa. Leżymy na tym polu. Natomiast z drugiej strony ja widzę też pewne iskierki nadziei, jak na przykład gazociąg Baltic Pipe czy terminal w Świnoujściu, które po pierwsze zostały zrealizowane w miarę sprawnie, w miarę szybko, a teraz przyczyniają się do poprawy bezpieczeństwa energetycznego Polski.
Chcę zapewnić, że my oczywiście będziemy co najmniej w tych kolejnych dekadach najbliższych korzystać z dobrodziejstw energetyki węglowej również, bo mówiąc o atomie, mówimy przecież o przyszłości.
No i teraz, jeżeli postawimy na źródła energii, które się buduje bardzo powoli, które zaczną działać w 2040 roku, to znaczy przez tych kilkanaście lat cały czas pompujemy mnóstwo tlenku węgla do atmosfery i po prostu przekraczamy budżet węglowy. Więc powinniśmy stawiać na źródła, które nam dają redukcję emisji jak najszybciej, które można stawiać w dużej skali szybko, no i atom nie spełnia tego kryterium.
Pod tym względem, pod względem tego, jak szybko możemy obniżyć emisje, atom niestety przegrywa z OZE. Postawienie farmy paneli fotowoltaicznych czy wiatraków, znowu pomijając obecne przeszkody legislacyjne, to jest tak technicznie kwestia do ogarnięcia w skali miesięcy, a nie tak jak atom w skali dekad. Są też takie aspekty energetyki atomowej, które można interpretować dwojako. Albo jako wadę, albo jako zaletę. Trochę zależy jak leży.
W pewnym sensie zasada działania elektrowni węglowej i jądrowej jest dosyć podobna. Jak działa elektrownia węglowa? No mamy palenisko węglowe, spalamy ten węgiel, węgiel podgrzewa nam wodę, robi się przegrzana para wodna i ta para wodna kręci nam turbiną, turbina kręci generatorem i mamy prąd. W reaktorze w zasadzie, upraszczając, wszystko jest takie samo, tylko źródłem ciepła nie jest spalanie węgla, a są reakcje rozszczepienia uranu.
No więc zastępujemy wielkie bloki, które dostarczają jednokierunkowo prąd, wpychają go do sieci, wielkimi blokami, które jednokierunkowo wpychają prąd do sieci.
Fakt, że elektrownie jądrowe i węglowe są do siebie podobne, można rozumieć jako zaletę, no bo podmieniamy sobie jedno źródło prądu na drugie, zostawiając właściwie całą resztę systemu bez większych zmian. Można to też jednak rozumieć jako wadę. Bardzo dużo mówi się o tym, że OZE, wiatraki, fotowoltaika, dają nam okazję do tego, by energetyka zaczęła funkcjonować w takim bardziej rozproszonym modelu. Czyli nie tak jak dzisiaj, że mamy struktury molochy, które są duże, nieliczne i dominują, tylko mamy na rynku więcej mniejszych podmiotów, więcej prosumentów, generalnie taki szerszy wybór co do tego, od kogo kupujemy energię i w jaki sposób.
Wyobraź sobie, że mieszkasz w domu bardzo efektywnym energetycznie, że masz własną fotowoltaikę, a jeszcze obok jest inwestor, który ci zapewnia usługi energetyczne, tam ma jakieś wiatraki, ma jakąś biogazownię, żeby włączyć prąd wtedy, kiedy nie wieje, nie świeci. No i teraz pytanie, jakim ty jesteś klientem dla koncernów energetycznych? Ile ty od nich kupisz tego prądu, węgla, gazu? A jeszcze masz samochód elektryczny ładowany z tegoż prądu z klastra. Ile ty kupisz ropy od Orlenu, tak? No. I wszyscy twoi sąsiedzi mają podobnie. No to katastrofa biznesowa dla monopolii przecież, tak? Energetyka jądrowa trochę utrzymuje to status quo, bo ona z natury jest wielka, scentralizowana, a nie obywatelska.
Jeśli chodzi o odpady, to w wielkim skrócie <laughs> jest ich mało, ale są trochę bólem dupy.
Gdybym ja całe moje życie zasilał tylko energetyką jądrową, to ilość wyprodukowanych w tym czasie odpadów zmieściłaby się w mojej dłoni.
Szacuje się, że od lat 50., czyli od uruchomienia pierwszych elektrowni jądrowych, do roku 2016 wyprodukowano łącznie 390 tysięcy ton zużytego paliwa. Dla porównania, w ciągu jednego roku produkujemy 1000 razy więcej plastikowych śmieci niż mamy odpadów z 4 dekad działania energetyki jądrowej. Ale są to odpady dość kłopotliwe.
One są problematyczne. Powstają w reakcjach jądrowych, już nie będę tutaj wchodził w szczegóły, w ogóle jestem fizykiem jądrowym z wykształcenia, więc chętnie bym zaczął jakiś tam bełkot naukowy serwować, ale ponoć mam się ogarnąć, tutaj Kasia uprzedziła, żebym nie przesadzał. Powstają związki radioaktywne o bardzo długim czasie życia. Pluton, inne aktynowce, one są aktywne przez setki tysięcy lat, bardzo wysoko aktywne. No i to jest poważny problem. Zasadniczo obecnie rozwiązuje się go tak, że to pakuje się głęboko pod ziemię, w jakichś tam kontenerach, tam w jakiejś sztolni, tam setki metrów pod ziemią i minie milion lat i problemu nie będzie. Tak? To jest trochę taki upierdliwy odpad. Ale też tych odpadów nie jest jakoś strasznie dużo.
Powszechne jest takie przekonanie, że jeśli zrealizujemy ten obecnie planowany program energetyki jądrowej, to właściwie już możemy zrobić tak, problem jest ogarnięty, jesteśmy bezpieczni, niskoemisyjni, wszystko jest super. <laughs> Bardzo łatwo umyka nam jednak to, że atom jest tylko jednym z bardzo wielu puzli, które tworzą układankę pod tytułem transformacja energetyczna.
Ale też miejmy świadomość, nawet zrobimy ten program jądrowy w Polsce, tych, nie wiem, rząd mówi 6 do 9 gigawatów w atomie, To jaka to część będzie polskiego zużycia energii? Jak porównać z obecnym polskim zużyciem energii, to byśmy mniej więcej mieli 1/4 prądu z atomu. Okej, ale my chcemy elektryfikować gospodarkę.
Poza prądem w gniazdku mamy jeszcze mnóstwo obszarów naszego życia, które dzisiaj zasilamy nie poprzez wpięcie wtyczki do kontaktu, ale poprzez wlanie paliwa do baku, wrzucenie węgla do kopciucha w piwnicy albo odkręcenie gazowego piecyka. I wszystkie te procesy, między innymi transport czy ogrzewanie budynków, musimy dlatego zelektryfikować, bo tylko tak możemy obniżyć związane z nimi emisje. Sprawi to jednak, że nasze zapotrzebowanie na prąd wzrośnie. I to znacząco.
Więc zużycie prądu szacuje się wzrośnie tak mniej więcej 2,5-krotnie. To będzie oznaczało, że ten atom 6,9 gigawatów to już nie było 25% polskiego zużycia prądu jak obecnie, tylko te elektrownie jądrowe dawałyby 10% tego przyszłego zużycia prądu. A skąd reszta?
Reszta będzie pochodzić z OZE. I w Polsce, i ogólnie na świecie energia z wiatru i słońca będzie tworzyć większość systemu. Na to wskazują wszelkie dostępne prognozy. Przez to, że w tych nowych technologiach, fotowoltaice, w energii wiatrowej obserwujemy taki wręcz galopujący postęp, to widzimy też bardzo duże spadki kosztów i bardzo szybkie upowszechnianie się tych technologii na świecie.
To jest wielki teraz wyścig na świecie, w zasadzie w OZE, a atom zostaje z tyłu. Jak się patrzy na prognozy różnych organizacji watchdogów międzynarodowych, na przykład Międzynarodowa Agencja Energii, no też widzą, że atom na świecie będzie gdzieś w połowie stulecia, ale na poziomie kilku procent. No może kilkunastu, w zależności od raportów, tak kilka, kilkanaście procent tego prądu będzie z atomu. Ale to będzie drobny dodatek do wiatru i słońca, miejmy tego świadomość.
Celem naszej transformacji nie jest 100% tej technologii, czy 50% tej, czy innej. Celem naszej transformacji jest dekarbonizacja. A dekarbonizację osiągniemy, jeżeli uwzględnimy wszystkie technologie leżące na stole.
I jedną z tych technologii może być atom, zwłaszcza że Polacy dość szeroko i naprawdę ponadpartyjnie elektrownie jądrowe popierają. Nieodłączne od atomu są jednak i tak inwestycje w OZE oraz ich wsparcie legislacyjne. Kolejna rzecz to jest takie kompleksowe podejście do czegoś, co nazywa się efektywnością energetyczną, czyli systemowych działań, które prowadzić mają do tego, by nasze zapotrzebowanie na energię było generalnie jak najniższe.
Praktycznie cały system jest taki sam. I tak elektryfikujesz wszystko, co się da. I tak robisz termomodernizację budynków, i tak robisz ich ogrzewanie przez pompy ciepła, i tak robisz elektromobilność, i tak elektryfikujesz procesy przemysłowe. Więc takie trochę to mordowanie się o ten atom, jak jeszcze niektórzy wychodzą i tak z takim pełnym zacietrzewieniem albo w jedną, albo w drugą stronę, po prostu mi ręce opadają. Sobie byliśmy polską wojnę atomową, jakbyśmy, kurczę, koniecznie w Polsce musieli się polaryzować pod każdym względem.
Debata o atomie w Polsce dzisiaj jest ważna, ale jest rozmową tylko o fragmencie całego systemu. Nawet jeśli cały ten projekt polskich elektrowni jądrowych ostatecznie się sfinalizuje, to musimy pamiętać o tym, że to nie będzie jeszcze powód do tego, żeby się poklepać po pleckach i zacząć sobie gratulować. W naszej polityce mamy do czynienia z wieloma absurdami. Na przykład od lat mamy praktycznie zamrożony rozwój energetyki wiatrowej na lądzie. To miało się ostatnio zmienić.
Ale wyszło jak zawsze. Czyli z jednej strony obnosimy się z tym wielkim polskim atomem i bezpieczeństwem energetycznym za 20 lat, ale z drugiej blokujemy rozwój taniego narzędzia, które już dzisiaj mogłoby nam dawać znaczące redukcje emisji. To są działania sprzeczne ze sobą, więc oczywiście możemy sobie położyć na stole ten puzzle z napisem atom, ale do czasu, aż nie połączymy go z innymi elementami układanki, takimi jak OZE, jak efektywność energetyczna, jak ochrona zasobów naturalnych, nasze działania będą niepełne, fragmentaryczne, niewystarczające. Sam atom tego po prostu nie pociągnie. Więc niezależnie od tego, czy jesteście dzisiaj za czy przeciwko energetyce jądrowej, to to, co do czego wszyscy możemy się zgodzić, to to, że Polsce potrzeba kompleksowego, wizjonerskiego wręcz podejścia do transformacji energetycznej. I dzisiaj z atomem czy bez, po prostu go nie mamy. Okej, na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dajcie znać, jak wy zapatrujecie się na atom. Pamiętajcie o NordVPN. Jeśli chcecie zapoznać się ze szczegółami, to wszystkie czekają w linku, który znajdziecie na dole. Jeśli idzie o naszych rozmówców, to Jakub Wiech udziela się na Twitterze, Instagramie, a jego teksty znajdziecie na portalu Energetyka24, a Marcin Popkiewicz napisał świetną, przekrojową książkę o polskiej transformacji energetycznej. Nazywa się ona Zrozumieć transformację energetyczną i jest chyba jedyną taką kobyłą wiedzy z tego obszaru, więc jeśli chcecie się jeszcze bardziej wgryźć w ten temat, to szczegóły znajdziecie tutaj. Zerknijcie tutaj, zacznijcie od niej. I co? Widzimy się niebawem w następnym filmie. Bye!